Dzień dobry, otwarta szafka dawno nie było. E, właśnie <laughs> jestem po premierze z wami. Mm, I o, wyszłam z tej premiery, a się nie pożegnałam. Ale jestem jakoś dzisiaj taka... Nie ogarniam jeszcze, co się dzieje. Um, Rosiu właśnie wysypał na siebie orzeszki, widzę. Ale ogólnie <clears throat> je sobie nerkowce i, i żurawinkę suszoną. E, wziął miseczkę sam, przyniósł. E, nasypałam mu i poszedł sobie usiąść na pufę ładnie, więc jestem w szoku. E, I, i przyszedł już sobie dołożyć i znowu poszedł usiąść, więc moje dziecko jest dzisiaj bardzo grzeczne wyjątkowo. E, ja za pół godziny mam lekcję. Pewnie sobie wtedy zjem śniadanie w trakcie lekcji, bo Roch idzie z moją mamą na spacerek. Dzień dobry, witam Was we wtorek. Moja grzywka jest dzisiaj jakaś strasznie dziwna, ale chciałam Wam powiedzieć najlepszą informację po prostu tego dnia. E, uwaga, na dziesiątą pięćdziesiąt miałam sprawdzian i jak wejdziecie na Teamsa, to jakby nauczyciel coś pisze i widać e, tą wiadomość, ale jak jest długa, to jest taka schowana. E, na pewno wiecie, o co chodzi, bo to nie tylko tam tak jest. No i jakby było widać pierwsze dwa zdania, ale reszty ja nie rozsunęłam. I pani napisała tam, że sprawdzian będzie o dziesiątej pięćdziesiąt i link jest aktywny dziesięć minut, no i dalsza część wiadomości, którą pominęłam. Więc dziesiąta czterdzieści dziewięć weszłam w ten link i tam również było napisane, że mamy dziesięć minut właśnie na mm, wejście w ten link. I ja zrozumiałam, że mamy dziesięć minut na rozwiązanie sprawdzianu. No i wchodzę, a test ma piętnaście pytań. Pierwsze pytanie zajęło mi trzy minuty, więc później już te pytania, na które nie znałam odpowiedzi jakoś tak dobrze, albo były dłuższe, to pomijałam, żeby w ogóle zdążyć go zrobić. Po czym okazało się, że link był aktywny dziesięć minut, ale sprawdzian trwał czterdzieści. Jakby przez dziesięć minut tylko można było wejść w ten link, bo później on wygasał, ale sprawdzian mogliśmy zrobić przez czterdzieści. A ja się tak śpieszyłam i napisałam na grupie klasowej, że wow, zdążyłam, a wszyscy mi napisali, że ej, to było na czterdzieści minut. I jakby ja się ogólnie zdziwiłam, że no wiecie, piętnaście pytań na dziesięć minut, trochę dużo, ale okej. I no, ciekawe co z tego dostanę. Jak dwa to będzie dobrze, bo no, tak jak mówię, większości nie zrobiłam albo napisałam tak mega skrótowo, żeby po prostu zdążyć.
I jak minęło to dziesięć minut, to próbowałam wejść w tego linka jeszcze raz, e, ale już był, już wygasł. I napisałam do pani, pani powiedziała, że nic z tym nie może zrobić, więc życzcie mi powodzenia, żebym zdała ten polski. Chociaż zdałam, no, ale żeby pani mnie nie znienawidziła za to, że tak beznadziejnie mi poszedł sprawdzian. Właśnie mi się przypomniało, że nie pokazywałam Wam paczki z Aliexpress, która mi doszła w końcu. Bardzo długo na nią czekałam, ze względu pewnie na sytuację na świecie, ale jest to case taki neonowy, różowy, ja go zamówiłam jeszcze przed moją osiemnastką i jakość tego case'a jest świetna. Ja sobie go już wczoraj nosiłam, ale wiecie, tak na potrzeby filmu zapakowałam z powrotem w kopertę i naprawdę jest taki gruby i świetnie wykonany, aż Wam zostawię linka na dole. I chciałam Wam przypomnieć przy okazji, że oczywiście na Aliexpress obowiązuje cashback z Letyshops. Tutaj widzicie, ja mam pobraną wtyczkę. Korzystając z wtyczki, ona Wam przypomina po prostu o cashbacku, nie musicie o tym pamiętać. Ja zainstalowałam tą wtyczkę na przykład mojej mamie, która właśnie zawsze o tym, o tej zniżce zapomina, a jest to bardzo przydatne, bo nic nas to nie kosztuje. Wystarczy właśnie tutaj kliknąć i zwrot gotówki jest aktywowany. Nic a nic za to nie płacimy, wystarczy pobrać wtyczkę albo po prostu przejść przez stronę Letyshops, jeśli nie chcecie wtyczki pobierać. I na akcesoria właśnie mobilne jest pięć procent aż cashbacku, więc bardzo, bardzo Wam polecam, e, ponieważ ten case jest droższy troszkę niż typowe case'y z Aliexpress, kosztuje aż osiem złotych albo tylko osiem złotych, no bo u nas w Polsce na pewno więcej byśmy za taki zapłacili, natomiast na Aliexpress osiem złotych to jest już dość dużo.
Więc tym bardziej zachęcam Was do skorzystania z Letyshops, ponieważ troszkę tą cenę obniży.
I chciałam Wam powiedzieć, że właśnie poza tym cashbackiem pięć procent, tutaj oczywiście link do wtyczki zostawiam Wam na dole i bardzo zachęcam do skorzystania z tej opcji. Poza właśnie Aliexpress w tym miesiącu Letyshops powiększyło kilkukrotnie cashback w takich sklepach jak Modivo, Bonprix, Banggood, Gearbest i Yum. Nie wiem, jak się czyta te, te, te dwa sklepy, ponieważ z nich akurat nie korzystałam, ale tak jak widzicie, tutaj cashback wynosi nawet trzydzieści procent. Tak poza tym w tym miesiącu również mają dojść takie sklepy jak Morele kropka net, eZebra, Sephora, Adidas, R T V, Euro A G D oraz Allegro. Jak widzicie, ten cashback jest naprawdę duży, natomiast jest taki warunek, że ten cashback możemy użyć ograniczoną ilość razy. Jak widzicie, tutaj jest czterdzieści sześć, natomiast tutaj na przykład tylko dwanaście. I tak jak Wam mówiłam, poniżej na dole zostawiam Wam link do tego case'a i możecie sobie zamówić. Jest też taki chyba żółty i zielony. Naprawdę jest świetnej jakości.
<laughs> Kto to? A, znowu? Kto mnie zamknął? Halo? <laughs> Uważaj na paluchy. Idziesz do domu jednak? Coś z tą czapką ci nie tak mama założyła. Co? Gdzie jedziemy? Gdzie to się wkłada? Ty wiesz, gdzie to się wkłada? Tutaj się zmienia biegi. Będziesz mamę uczył na prawo jazdy? Przyszła do nas kuchnia e, i co prawda ja się zastanawiałam nad inną, ale ostatecznie wybraliśmy tą e, z Matim, bo stwierdziliśmy, że większa nam się w mieszkaniu nie zmieści. E, I zaraz otworzymy i wam pokażemy. Okej, um, kuchnia prezentuje się tak. Tutaj z tyłu jest jeszcze taka, takie coś do włożenia e, i ten kran, ale ogólnie no spodziewałam się, że ta kuchnia będzie taka tej wysokości, a jest taka. I no jednak za dwie stówki to myślałam, że będzie bardziej wow. Bo wiem, jak wyglądają Wiem, jak wyglądają w Ikei kuchnie za sto pięćdziesiąt złotych i no kurczę, spodziewałam się czegoś większego po prostu. <laughs> No nie wiem. Tak trochę jestem niezadowolona. Zastanawiam się, czy jej nie oddać. No z jednej strony niby fajnie, bo jest... Wszystko jest ekologiczne i tak dalej i rzeczywiście widać, że, że te naczynka czy, czy ten blat są właśnie tak porządnie, ekologicznie zrobione, ale chyba nie do końca o to mi chodziło. Właśnie montuję vloga i to nasze pokazanie kuchni <laughs> było jakieś takie bardzo chaotyczne. Więc no nie wiem, <laughs> przepraszam, ale w ogóle ja to nagrywałam tym telefonem, bo miałam chyba dwa procent i ja w ogóle jakby otwieranie paczki też myślałam, że nagrywam, a nie włączyłam nagrywania, dlatego później tak dziwnie się zaczyna. No ale nieważne, mam nadzieję, że Wam się nasza kuchnia podoba. Zdecydowałam, że chyba nie będę jej oddawać, chociaż naprawdę jest bardzo mała i jakby Roch się musi do niej schylać E, nasz taki stolik edukacyjny jest wyższy od niej i kurczę, no jest mała. Chciałam, żeby była mała, ale nie aż tak, bo jakby oglądałam taką za trzysta złotych i ona, jak dzieci tam stały przy niej, to wydawała się dużo większa, a ta jakby miała tylko jedno zdjęcie i nie wiem, po prostu zakładałam, że jest wyższa, nawet nie sprawdziłam wymiarów. E, więc z jednej strony jest fajnie wykonana, ale z drugiej strony no mogłaby być troszkę wyższa i no, troszkę większa, ale ogólnie Rochowi się podoba. E, udawaliśmy, że jemy i zmywamy, więc, więc fajnie. Natomiast no tak jak stoi, to wygląda mało efektownie. E, i właśnie no to jest dwa plus niby mm, od dwóch lat. E, ale no Roch nie jest jakiś bardzo duży, jest takim przeciętny, bo nosi rozmiar jakby na swój wiek, e, a nawet czasami mniejsze i musi się do niej schylać i tak, tak się wygina, żeby tam w ogóle coś tam włożyć tę miseczkę i tak dalej na blata, nie, nie do tych szafek. Więc no troszkę jest niska i szkoda. Mm, Zastanawiam się, czy nie dokupić mu drugiej części, bo to jest jakby zlew z, zlew z lodówką, a jest jeszcze część taka kuchenka. No ale w sumie to wtedy, wtedy ta kuchnia będzie kosztowała mnie czterysta złotych, a będzie wielkości tej w sumie za trzysta, która mi się bardziej podobała i tak, o nie wiem, sama nie wiem, co mam zrobić. Ja właśnie pogadam jeszcze z Matim chyba, co on o tym myśli, bo no średnio jestem z niej zadowolona i nie wiem.